Hejka moi drodzy, tutaj Paci z tej strony. Przyszedł czas na ostatni dziewięćdziesiąty odcinek projektu Kroniki PachiChannel, w którym podsumuję cały projekt, w, w którym opowiem również, na co zwracam uwagę podczas produkcji, jak wyglądał cały proces, na jakie anomalie natrafiłem. Wszystko opowiem w tym odcinku, także wsłuchajcie się w, w tą opowieść. Najpierw może zaczniemy od samego początku. Dla przypomnienia, Kroniki PachiChannel jest projektem mającym za zadanie przypomnieć czasy świetlane mojej kariery na YouTube, zwłaszcza w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące osiemnastym. Zwłaszcza widzom, którzy oglądali mnie od samego początku, zwłaszcza tych, którzy oglądali pierwszy mój kanał, czyli Daylight dwadzieścia osiem sto w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastym. Także tym osobom zadedykowałem ten projekt i pozwoli im na przypomnienie tych czasów, kiedy wrzucałem różnorakie let's playe, vlogi, nawet przypomin-, przypominam sobie fajnie zrobionego vlogmasa. Były także recenzory, ale to już osobna historia. Recenzora możecie znaleźć na Dailymotion, link macie w opisie jakby co. Ale przechodząc już do projektu. Każdy odcinek projektu trwał w zależności od tego, ile łącznie dana seria trwała. Jeżeli miałem na przykład Zagrajmy w Joanna Dark, które trwało pięć godzin i dziewięć minut, musiałem podzielić to na trzy części. Pierwsze dwa trwały po dziewięćdziesiąt minut, natomiast trzecia pozostała długość samej serii, czyli w tym przypadku dwie godziny i dziewięć minut. Najdłuższe Zagrajmy, czyli Colin McRae dwa tysiące pięć, musiał zostać podzielony na piętnaście części. No troszeczkę e, dużo, ale udało się e, wszystkie te części wyprodukować i wrzucić na kanał. I robiłem e, te podział na części e, w przypadku serii, których długość przekracza trzy godziny, czyli sto osiemdziesiąt minut. Ale zanim robiłem te wszystkie odcinki, zanim one zostały wyprodukowane, e, zrobiłem Sporządziłem zestawienie wszystkich serii Zagrajmy, specjali oraz serii niezależnych. I na ich podstawie obliczyłem, ile części będzie w danej serii Zagrajmy i ile łącznie będzie liczył projekt. Pierwotnie wyszło z około dziewięćdziesiąt sześć odcinków, ale później musiałem zakwestionować pewne serie, między innymi to Vlogmasy w, w dużej mierze. Uznałem, że niektóre serie zostały ukończone nie do końca zostały ukończone, albo nie wyszły po mojej myśli. Ostatecznie wynikiem czego musiałem usunąć te kilka pozycji i ostatecznie wyszło osiemdziesiąt dziewięć odcinków. Kolejną rzeczą było to, że czasami zdarzyło mi się zapomnieć o zmianie daty produkcji danego odcinka. Właśnie o tym zapominałem i da-, informacja o dacie nagrania, tudzież produkcji odcinka Kronik znajdowała się na końcu danego odcinka projektu. I czasami zdarzało się zapomnieć, przez co straciłem kilka godzin renderingu. To było w przypadku odcinków, które trwały po dziewięćdziesiąt minut i zaistniała konieczność podzielenia na kilka części z uwagi na to, że dany let's play trwał dłużej niż trzy godziny. I zdarzało mi się taki przypadek i dlatego musiałem to wszystko pozmieniać i ponownie wyrenderować. Troszeczkę wyglądało to kiepsko. Czasami zdarzało mi się, że zapomniałem zmienić numeru części, jaka to jest z danej serii. To też czasami zdarzało mi się zapomnieć. I teraz przejdźmy do kolejnej kwestii. Wszystkie osiemdziesiąt dziewięć odcinków pojawiały się przez ostatnie dziesięć tygodni. Ale zanim do tego przejdę, to powiem Wam, ile zajęła produkcja samych odcinków. Produkcja samych odcinków trwała około trzy tygodnie z kawałkiem, e, czyli od drugiej połowy sierpnia do połowy września. I potem była taka dłuższa przerwa, aż do premiery samego projektu, czyli trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku. Przez kolejne dziesięć tygodni pojawiały się wszystkie odcinki, jakie zostały wyprodukowane. Nie chciało mi się robić dwa razy więcej roboty, czyli produkcja i wrzucanie tych odcinków, bo byłoby troszeczkę bez sensu i logistycznie e, miałbym e, trudności, więc zdecydowałem się, żeby najpierw wyprodu-, wyprodukować wszystkie odcinki, a później na kanał wrzucić. I tak właśnie tą stro-, tą drogą postąpiłem, e, przynajmniej najlepiej ze strony logistycznej, strategicznej, i dlatego e, zrobiłem w takim systemie, nie innym. Jeżeli chodzi o wrzucanie odcinków, to wrzuc-, wrzucałem je na zapas w taki sposób, żeby nie było takiej sytuacji, że zapomnę wrzucić na czas odcinka e, i tak dalej. A jeśli jesteśmy przy wrzucaniu na czas, to wspomnę o tym, e, o której godzinie pojawiały się e, te odcinki. Pierwotnie mówiłem w filmie z piętnastego sierpnia, w którym e, podejmowałem decyzję co do dalszych losów kanału i mojej kariery na YouTube wspominałem, że odcinki miały się pojawiać od poniedziałku do piątku o siedemnastej, a natomiast w weekendy o dziesiątej siedemnastej. Ale w ostatniej chwili, wrzucając pierwszy odcinek projektu, okazało się, że nie mogę wrzucić o danej godzinie, a tylko mogłem wrzucić na przykład piętnasta piętnaście, piętnasta czterdzieści pięć i tak dalej. Więc dlatego przyspieszyłem premierę odcinka o piętnaście minut szybciej. Dlatego wynikiem czego było pojawienie się odcinka od poniedziałku do piątku o szesnastej czterdzieści pięć i w weekend o dziewiątej czterdzieści pięć i szesnastej czterdzieści pięć. I teraz przejdźmy już do, można powiedzieć, mniej przyjemnej rzeczy, a mianowicie kwestie praw autorskich. Pojawiały się w przypadku trzech odcinków projektu. W pierwszym przypadku było to w przypadku Zagrajmy w Trzej Muszkieterowie, które pojawiło się w siedemnastym odcinku projektu. Właściciel praw autorskich zwany niejako e, TuneSat. E, TuneSat jest to usługa oferująca e, zarabianie na, na swojej muzyce i tak dalej, na swoich projektach. I dlatego uznałem, że to roszczenie, można powiedzieć, było troszeczkę niewłaściwe. Jak się do tego odwoływałem, to było około tydzień przed premierą tego odcinka i dlatego wstawiałem filmy jako zaplanowane. Niezależnie w jaki sposób zostanie on wrzucony, czy to będzie jako prywatny, niepubliczny, publiczny, czy zaplanowany, to i tak roszczenie z, z Content I D się pojawiają. Jak się tylko pojawiło, od razu złożyłem e, sprzeciw, czyli tak zwane odwołanie się od tego roszczenia. Uzasadniałem w tym przypadku, iż muzyka do gry została skomponowana przez Aleksandra Rudera i Pierre'a Langera. Byli to kompozytorzy, którzy pracowali dla Legendo Entertainment podczas produkcji gry Trzej Muszkieterowie, bo Legendo Entertainment wyprodukowało tą grę. Natomiast za reżyserię dźwięku odpowiadał reżyser całej gry, czyli Björn L G Larsson. I właśnie w tym tej treści sprzeciwu właśnie uzasadniałem, kto skomponował tą muzykę. Wymieniłem te dwa nazwiska i tego reżysera całego projektu, i zarówno i dźwięku. I nie dostałem odpowiedzi z, z, od TuneSat w ciągu trzydziestu dni, dlatego roszczenie zostało całkowicie usunięte przez YouTube'a, ponieważ nie było żadnej odpowiedzi ze strony, strony roszczącej. Kolejne roszczenie Content I D w przypadku osiemdziesiątego drugiego odcinka było to podsumowanie dwuletniej aktywności kanału i Zagrajmy w trzy gry z dwa tysiące piętnastego roku i wtedy dostałem kolejne roszczenie z, dotyczące praw autorskich z poziomu Content I D za muzykę P S I Missing dwa tysiące jedenaście remix wykonywany przez Mami Kawadę. A w zasadzie to był remix tego utworu, który został wydany przez wytwórnię M B C Universal Entertainment Japan, a właściwie właścicielem Prawa autorskie wymienionym w tym, w całym w systemie Content I D był Masenex Incorporated, czyli tak jak Incorporated. I właśnie bezpośrednio jak się pojawiło to roszczenie Content I D, postanowiłem się od niego odwołać. Uzasadniałem użycie tego utworu dozwolonym użytkiem według prawa amerykańskiego. Ponadto pod całym wyjaśnieniem całej klauzuli fair use, czyli dozwolonego użytku, uzasadniałem, że film został wrzucony oryginalnie w dwa tysiące piętnastym roku, natomiast wytwórnia M B C Universal Entertainment Japan zostało, postanowiło w dwa tysiące dziewiętnastym roku wrzucić te wszystkie utwory na YouTube'a, bo najwyraźniej chciał na nich zarabiać. I właśnie postawili w taki sposób, że zrobili taką pułapkę dla twórców filmów na YouTubie i zaczęli rościć sobie prawa poprzez Content I D. Ja się do tego osobiście odwołałem i na razie czekam na to, jaka będzie odpowiedź z ich strony. Jeżeli będzie jakakolwiek decyzja, czy roszczenie zostanie wycofane, czy podtrzymane, to poinformuję Was na moim Facebooku, do którego odsyłam do linku w opisie. Podobne roszczenie dostałem w, w przypadku specjalu z okazji dziewięciolecia debiutu na YouTube. Również składałem sprzeciw, a to z rzekomo użytego utworu Hesitation Snow, które znalazło się w składance Flipside P C Game Compilation Volume dwa, wydane przez P M Works w dwa tysiące piętnastym roku. Można powiedzieć również, że zostało wydane przez Visual Arts. Wiadomo, wydawca miał prawa do tych utworów i dlatego się od tego odwołałem i skutecznie. W przypadku Masenex zarówno złożyłem sprzeciw, czyli to odwołanie od tego roszczenia z Content I D, a także skontaktowałem się z nimi na ich na oficjalnej stronie poprzez formularz kontaktowy. Napisałem po japońsku i po angielsku te moje użycie i zasygnalizowałem, żeby wzięli to pod uwagę i ostatecznie po dwóch tygodniach z małym kawałkiem dostałem informację, że roszczenie zostało wycofane i zostało oczyszczone z wszelkiego rodzaju roszczeń. Jak będzie w przypadku drugiego, tego nie wiem. Jak będzie tylko decyzja, poinformuję o tym na Facebooku. Jak już mówiłem, do, link macie do niego w opisie pod filmem i wtedy Was o tym poinformuję, jakie będą dalsze losy. W przypadku trzeciego filmu, w przypadku ostatniego odcinka projektu, czyli siedem lat z wami z dwa tysiące osiemnastego roku, Masenex znów się doczepił do osiemnastu sekund utworu Level pięć June Light. Co ja zrobiłem? Nie odwoływałem się od tego roszczenia. Zamiast tego postanowiłem podłożyć muzykę z biblioteki YouTube, e, mianowicie YouTube Audio Library, więc wybrałem utwór Opening Night e, wykonywany przez Jasona Farnhama e, i właśnie Użyłem tego utworu z biblioteki YouTube i wtedy musiałem poczekać e, chyba z kilka godzin, żeby materiał e, mógłby zostać zapisany, zmiany w materiale zostałyby zapisane. I to roszczenie znikło poprzez zastąpienie tego utworu e, tym z, e, z biblioteki audio YouTube. Także podsumowując, Kroniki PachiChannel był bardzo trudny w realizacji, ale mogę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z efektów produkcji, a także tego, że oglądalność naprawdę zwiększyła. Bardzo ciepło przyjęliście cały projekt i jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy oglądali na bieżąco wszystkie odcinki i przypominali moje czasy, moje lata świetlane dwa tysiące trzynaście dwa tysiące osiemnaście. Gdyby nie ten projekt, to byście już o mnie zapomnieli. I teraz co dalej z tymi pozostałymi filmami? O tym wspominałem w materiale z piętnastego sierpnia. Pierwotnie miałem wrzucić na Mega N Z, ale niestety nie miałem czasu i zajmowałem się cały czas tym całym projektem, żeby można było wrzucić na bieżąco te odcinki. Nie udało mi się, ale pojawią się, jeszcze w tym roku się pojawią. Myślę, że przed świętami powinienem zamknąć ten proces. Natomiast pozostałe filmy pojawią się na, na dysku Google. Tak jest. Dlaczego tak? Ponieważ miałem już przygodę z Mega N Z, a ja nie chciałem e, ryzykować, e, bo była taka przygoda, o której już mówiłem na Facebooku oraz w filmie z piętnastego sierpnia. E, jeżeli ktoś nie pamięta, to do tych, e, do tego filmu i do całego postu na Facebooku odsyłam do Was w opisie, a w przypadku tego filmu do kart w prawym górnym rogu ekranu. Także powinienem te wszystkie e, pozostałe filmy wrzucić na dysk i wtedy w linku w opisie załączę Wam e, linki do wszystkich części, a z tego co wiadomo e, wyszło mi z około czterdzieści gigabajtów i będą podzielone na trzy części, e, każda po piętnaście gigabajtów. Także co, w tym podsumowaniu to będzie tyle. E, mogę już powiedzieć, że Kroniki PachiChannel mogę oficjalnie odchodzić jako zakończony i zamknięty projekt. E, jeszcze tylko została kwestia hmm, co do dalszych losów tego kanału i, i samej kariery. Miałem już o tym mówić po projekcie, ale wciąż jestem niezdecydowany, co dalej z kanałem. No cóż, ale na koniec e, Kangurek Kao chciałby coś Wam przekazać. Kangurek Kao znany jest e, jako prowadzący tajemnic i ciekawostek do Kangurka Kao rundy drugiej. Chciałbym, żeby powiedział coś od siebie na temat projektu, a także e, ogólnie. Proszę bardzo.
Siemka, tutaj Kangurek Kao z tej strony. Jestem bardzo zadowolony z tego, że pamięć o kanale PachiChannel nie odeszła w zapomnienie.
To były niezapomniane dziesięć tygodni, przez których każdy z nas miał okazję obejrzeć bardzo znamienite serie Zagrajmy, specjale oraz inne serie niezależne, wśród których znalazły się tajemnice i ciekawostki do gry Kangurek K O, runda druga, zwłaszcza ich odświeżoną wersję, zrealizowaną w wakacje dwa tysiące siedemnastego roku, która wyszła o niebo lepiej niż poprzednia, którą wyprodukowano w dwa tysiące trzynastym roku. Przejdę może już jednak do sedna sprawy, jak mam ocenić projekt Kroniki PachiChannel? Przede wszystkim postarano się zachować oryginalność i autentyczność oryginalnych filmów, zwłaszcza te wyrenderowane w proporcji cztery na trzy. Ponadto zadbano o to, aby wszystkie specjale pojawiły się w projekcie. Jak pierwotnie sporządzono zestawienie wszystkich serii i specjali, coś tam się nie zgadzało i dlatego potem udało się dołożyć kilka z nich. Szkoda tylko, że w tym projekcie zabrakło vlogmasów, gdyż to jedna z moich ulubionych serii na jego kanale. Z drugiej strony już niedługo będziecie mieli okazję obejrzeć ponownie, jak tylko pojawią się na dysku Google, a także pozostałe filmy i serie, które nie zostały ukończone w całości albo nie wyszły jak powinny. Oglądając każdy odcinek projektu, to naprawdę zdawałem sobie sprawę z tego, że bardzo mocno obudziła się we mnie ta nostalgia i miałem okazję jeszcze raz wszystko to powspominać. Ponadto każdy z widzów kanału PachiChannel miał swoje ulubione serie Zagrajmy, serie niezależne oraz specjale. Dlatego z mojego serca zapraszam do podzielenia się tym w komentarzach pod odcinkiem. Ja tymczasem muszę już lecieć, bo obowiązki wzywają. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. Na koniec chciałbym podziękować Pachiemu za świetną inicjatywę i mam nadzieję, że każdy z was będzie wielokrotnie wracać do tych wspomnień. Tak więc na chwilę obecną, do usłyszenia wkrótce.
I teraz w tym filmie to będzie tyle. Dziękuję wszystkim, że oglądali mój projekt, przypominali czasy moje świetlane. Projekt powstał e, dzięki mojej inicjatywie, a także Albatrona, który mnie poprosił, żebym wrzucił te reuploady. I właśnie z tych dwóch powodów zrealizowałem ten projekt. Gdyby nie wy, gdyby nie Albatron, projekt by nie został zrealizowany. Ale w sensie mógłbym zrealizować, bo projekt jest to głównie z mojej inicjatywy, bo chciałbym, żebyście przypomnieli te moje czasy świetlane. I teraz to będzie tyle. Dziękuję wszystkim za to, że oglądaliście te wszystkie odcinki projektu. No i do zobaczenia może w niedalekiej przyszłości. Być może jeszcze w tym roku podejmę decyzję co do dalsz-, dalszych losów kanału i kariery. Zobaczymy! Na razie wszystkim.